Halo, halo, witam serdecznie. Idę właśnie do mojego łazika marsjańskiego. Po mojego łazika marsjańskiego. W tle jest tylko syreny słychać non stop. Non stop straże pożarne jeżdżą. Dramat, to się dzieje, kurczę lody. Dzień dobry. Uwaga. Emocje sięgają zenitu. Ognia. Uff, poszła. Dzień dobry, cześć. Okej. Mała rozmowna jak księżniczka. Ła, jak tam u was idzie, kurczę. Jak wam leci w ogóle dzisiejszy poranek? Nie mam nadzieję, że nie mieliście problemów, nie zalało was. Jesteśmy dość wysoko, więc... Aha, no czasami nie chcę iść. Jesteśmy dość wysoko, więc nam to nie grozi. Więc życzę wam wszystkim spokoju, żeby was tam nie dopadło to nieszczęście. Widzę, ludzie tracą wszystko, kurczę blade. Straszne, nie? No ale... Ostatnio było sucho, jak nie wiem, deszcz, żeby tylko deszcz spadł, deszcz spadł, to od razu taka ten... Taka ulewa. No, słyszałem, że tam się na Ukrainie też się zaczyna, w Czechach masakra, w Mołdawii. Ciekawie, kurde, jeszcze od początek tej mojej kwiatek mówię, a to jest powycinane już, ale dobra. No tak, grasuje pióra. Ta będzie szał, jak jest ten jest wiatr, liście. No już. No nie wiem z czego, no bo podeszwy chyba kuźwa z tego, z gumowców. No ale się wylata, wyszaleje. Będzie. A potem pójdziemy nad wodę. Jak wrócę. Czy może nie dzisiaj, no bo z roboty, ale... Dobra, idę szybko coś zrobić do żarcia i lecimy działać. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.